Ogólnie trochę tak, no ale tak czy inaczej potem wiesz, jak nawet zejdziesz z parkietu, no to potem musisz z laską porozmawiać, nie?
Mm,
I wiesz, i pytanie, czy wiesz, jak, na przykład schodzi, załóżmy, zajebiście tańczysz, tańczysz sobie z laską, uwiodłeś ją tańcem, schodzicie parkietu, nie?
mm, mm.
I na przykład, albo na parkiecie mówisz, co ja bym na przykład powiedział. Może inaczej, skończysz laską, jesteś na parkiecie, jakaś impreza, tańczysz z dziewczyną, skończyłeś tańczyć, co mówisz dziewczynie? Co byś jej powiedział?
Nie wiem, czy jak ci się tańczyło? No to nudne w sumie, to chyba nie bym nie powiedział tego. To nudne strasznie.
Nudne i mało tego, pokazuje to brak twojej pewności siebie. Kobieta od razu to wyczuje.
Mhm.
Brak takiej, wiesz, że ty nie jesteś pewny, nie? Że kobieta widzi w tobie od razu takiego słabego mężczyznę, a kobieta nie chce mieć. Kobiety są z reguły słabe, nie? I wartościowo fajna kobieta potrzebuje mężczyzny po to, żeby mężczyzna był jej tym takim, wiesz, tym bohaterem, o którym ci wczoraj mówiłem, nie?
Mhm, mhm, mhm.
I jeżeli ty właśnie pokazujesz właśnie, jak ci się tańczyło, no to znaczy, że ty nie jesteś pewien jakby siebie. Nawet jeżeli ty nie jesteś czegoś pewien, to zawsze musisz do ostatniej chwili pokazywać, że jest dobrze, nie? Że tak miało być, nie? Bo wtedy kobieta czuje przy tobie takie bezpieczeństwo. No dobra, ale schodzisz z laską z parkietu. Schodzisz z laską z parkietu, zmęczyliście się. I co wtedy? I co wtedy jej mówisz? No tak, tylko że tutaj jakby schodzisz w ogóle z innego tematu. Jak ja bym to zrobił? Jak ja bym to zrobił? Ja tak, schodzę z laską tańczyć i mówię, wiesz, ty prowadziłeś, no bo ty dobrze tańczysz, tak?
No dobra, to dawaj, ja słucham.
Tylko załóżmy, że teraz ja jestem powiedzmy tobą, nie? No jakby mam te twoje umiejętności taneczne i tak dalej.
No dobra, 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 no.
I ty prowadziłeś ten taniec i tak dalej. I mówisz na przykład coś takiego. Jezu, ale mi się z tobą dobrze tańczyło. No powiem ci szczerze, że totalnie się tego nie spodziewałem po tobie. I swoją drogą to mnie strasznie wymęczyłaś. A wiesz, to ty ją wymęczyłeś, bo to ty prowadziłeś taniec, nie?
Mm,
I ona się zacznie śmiać i tak dalej. I na przykład potem mówisz, słuchaj, zmęczyłem się trochę, napiłbym się. Chodź, może pójdziemy się napić jakiejś wody albo drinka. Co ty na to? Ona z tobą pójdzie, nie? Jakby, bo ty prowadzisz, no pójdzie z tobą, nie?
mm,
I na przykład potem mówisz, idziecie do tego baru, zamawiacie sobie coś tam i mówisz na przykład, słuchaj, mogę być z tobą szczery? No tak, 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 nie? Ona jest ciekawa, co ty jej powiesz?
mm,
Powiem ci szczerze, że jak cię pierwszy raz zobaczyłem na parkiecie, to pomyślałem sobie, że o, z tą dziewczyną muszę zatańczyć, tylko ona pewnie nie będzie potrafiła w ogóle tańczyć.
I ona tutaj, wiesz, taka już, wbiłeś taką szpileczkę, nie? Mówisz to, co ty o niej sobie pomyślałeś, to już jest takie ciekawsze.
Mhm.
I potem ona mu, no zależy, co ona odpowie, nie jestem tak w stanie jednoznacznie jeden do jednego powiedzieć, bo nie wiem, co laska by odpowiedziała wtedy, bo to każda inna co innego by odpowiedziała, no i potem jej na przykład mówisz, ale powiem Ci szczerze, że jak teraz, że jak zacząłem z Tobą tańczyć, to zupełnie zmieniam swoje zdanie o 180 stopni. Świetnie, świetnie tańczyłaś.
Mhm.
Wiesz, świetnie tańczyłaś. No, dziękuję, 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 nie? I na przykład w ogóle Piotrek jestem. Ona Kasia. A ty mówisz, a ty mówisz Kasia.
No już inna rozmowa jest, no.
Mm. Ona, wiesz, szerokie oczy, co się stało? A ty mówisz, mogę być z tobą szczery? No, tak, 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 nie? Powiem ci szczerze, że wszystkie Kasie, jakie do tej pory poznałem, to były straszne zołzy. Ona, wiesz, ona się zacznie śmiać, bo zawsze tak reagują i ona mówi, o nie, no ja taka nie jestem, albo ja taka jestem, nie? Zawsze odpowiadają na dwa sposoby. Zresztą to zobaczysz również w moich podejściach i w tej analizie. I mówisz dziewczynie, a mogę być z tobą szczery? Znaczy, tak, nie, inaczej. A wiesz, co jest w tym wszystkim najgorsze? No, co, nie? Że takie lubię najbardziej. I wiesz, i się uśmiechasz, nie? Z tymi zołzami. No i wiesz, i to nakręca rozmowę, tak? I potem można przejść do takiego różnego small talku. A w ogóle często tutaj przychodzisz, bo ja ciebie tutaj pierwszy raz widzę. No i wiesz, i dalej już potem jest taka w miarę luźna gadka, nie? Już ten, a potem znowu tak naprzemiennie mieszasz to z flirtem, ale to trzeba się trochę nauczyć, muszę ciebie trochę tego nauczyć, no to też nie zrobimy tego w jeden dzień, nie? Ale widzisz, właśnie o to chodzi, nie?
No ja wiem o co chodzi.
O coś takiego, o co, takie
No bo ja mówię nudno po prostu, no wiem.
Tak, tak, dokładnie.
No.
Dobra, Piotrek, słuchaj, chciałbym z Tobą, powiedz mi tak, bo musimy, na pewno będziemy, ja Ci jeszcze napiszę później po naszej rozmowie, jakie są następne kroki, żebym sobie to na spokojnie zrobił, tylko teraz tak, powiedz mi, tak, ja Ci to napiszę, ale to, co będziemy musieli zrobić, to lecimy z podrywem przez internet. Ja Ciebie na pewno poproszę, ja Ci później mówię, po naszej rozmowie za jakąś tam godzinkę Ci wyślę, co masz mi dokładnie podesłać, następne kroki i tak dalej. I zmierzam do tego, że będziesz mi musiał na pewno podesłać jakieś tam zdjęcia, które według Ciebie nadają się właśnie na aplikacje randkowe.
Dobra. <laughs> Okej.
Jak nie, no to będziemy kombinować dalej, powiem Ci jakie kroki. Dlaczego?
Mhm.
Ponieważ musimy wejść na aplikacje randkowe Badoo i na Tindera. Dlaczego? Dlatego, że ja chcę Ciebie nauczyć pisać. Ja chcę, żebyś Ty już widział realny efekt, nie? Czyli, że laski odpisują, że laski odpisują, że laski fajnie reagują na wiadomości i tak dalej. Dzięki temu Ty będziesz nabierał tego wiatru w żagle. Dzięki temu ty zobaczysz, że można, że to działa. Dzięki temu również Ty się będziesz uczył tych tekstów, a te teksty potem będziesz wykorzystywał na żywo.
Mhm.
No i dzięki temu my to Praktykujemy, tak? Praktykujemy. I my potem będziemy te wszystkie rzeczy stosować na żywo, ale najpierw chcę, żebyś zobaczył tą sprawczość, żebyś zobaczył, że to działa, a do tego potrzebujemy aplikacji randkowych, no bo tam jest po prostu te kobiety najłatwiej poznawać, no bo one też tam są, żeby poznać facetów, tak? Tylko jest kwestia tego, żebyś po prostu dobrze z nimi pisał, a w pisaniu ja Ci pomogę.
No tak. No.
Ale ja to Ci wszystko napiszę, co Ty masz mi podesłać, co i jak, no później, na WhatsAppie, tak? Żebyś miał wszystko w jednym miejscu. Teraz Ci nie będę o tym mówił, bo będziesz miał wszystko w jednym miejscu.
Dobra.
No tak, no i co? Tak naprawdę wszystko sobie na ten moment omówiliśmy, lecimy z dalszymi etapami. Tak jak Ci mówię, wszystko Ci podeślę na WhatsAppie, zresztą już teraz Ci podesłałem rzeczy, które masz zrobić, ale to Ci wszystko jeszcze mówię. Krok po kroku napiszę później. Natomiast Ty też pamiętaj, żeby nadrobić tą pracę domową, tak? Tą pracę domową. Czyli
Tak, ja dzisiaj sobie wieczorem siądę, bo tego fryzjera muszę w końcu ogarnąć, wiesz, bo już mnie denerwuje.
tak, dobra, czyli tak, czyli właśnie przesłuchać te podejście, bo wiesz, to tam zobaczysz, że ja nawet używałem tych tekstów, o których dzisiaj Ci mówiłem, nie?
Mhm.
I no i tyle, tak? No bo musisz codziennie robić te małe kroki. Musisz codziennie robić, kurde, chociaż tak mówię, 15-20 minut działań codziennie i naprawdę uwierz mi, że w skali miesiąca, dwóch, trzech, tym bardziej roku, na pewno zobaczysz niesamowite zmiany, niesamowite zmiany, nie? To taka prawda. Wystarczą codziennie małe kroki.
Ile ja mam teraz celów, słuchaj.
Jeszcze raz.
<laughs> Za dużo mam celów, jak zawsze.
No, dlatego je podziel, nie? Nie, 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 tak, nie musisz ten, no.
Muszę je podzielić, no.
Dobra, Piotrek, to wszystko sobie omówiliśmy. Czy masz jeszcze jakieś pytania a propos tego? To jest spokojnie, no tego się nauczysz, no ale pewności siebie nie zdobędziesz w jeden dzień. Między innymi dlatego będziemy z tymi...
No ja wiem, ja zdaję sobie z tego sprawę, wiem, o co chodzi.
Tak, między innymi dlatego będziemy właśnie pisać, dlatego ja chcę, żebyśmy pisali z tymi laskami, tylko no ja Ci dam konkretną instrukcję, ponieważ dzięki temu Ty właśnie tą pewność siebie będziesz zdobywał, bo zobaczysz, że laski odpisują, Ty rozumiesz, dlaczego odpisują, zobaczysz, że to działa i dzięki temu będziesz zdobywał pewność siebie, bo tak właśnie się zdobywa pewność siebie. No po prostu, no tutaj nie mam nawet co więcej Ci powiedzieć.
No.
Tak po prostu to działa. No, więc nie bój się, przez to wszystko sobie przejdziemy, no ale potrzebujemy trochę czasu, no w jeden dzień tutaj...
No ja mam patrzeć, jak to mówi psycholog, że ja mam widzieć możliwości, a nie ściany, no i tyle, bo ja czasami wiem.
No tak, no ale musisz, ogólnie tak, no ale musisz mieć jakiś tam, wiesz, kierunek, znaczy kierunek jakiś tam, no te wiesz, te punkty do odhaczenia, że tak to nazwę, nie?
Mm. Wiem, plan działania, wiem, o co chodzi. No,
Jakby no kierunek, no rzeczywiście tak, ale to wiesz, jaki, tutaj ma rację oczywiście, żeby widzieć te, no cel, a nie przeszkody, oczywiście, tylko że to jest tak samo, okej, widzisz jakiś, nie wiem, Mount Everest przykładowo, ale co z tego, że widzisz, jeżeli nie jesteś na niego przygotowany, nie?
no okej.
Wiesz, czy na jakąś górę, nie?
Mhm.
Co z tego, że nie jesteś przygotowany, nie masz sprzętu, nie masz wiedzy, nie masz umiejętności, nie masz nic. Wiesz, o co chodzi? No to musisz zdobyć wiedzę, umiejętność i tak dalej. No i my teraz jesteśmy w etapie zdobywania wiedzy, umiejętności i tak dalej, nie? I widzisz ten cel, widzisz na przykład ty ze mną pracujesz nad swoimi relacjami z kobietami, cel widzisz, no ale teraz musimy jeszcze uzupełnić umiejętności, wiedzę i tak dalej, nie? Więc to zrobimy, to zrobimy.
Dobra, Piotrek, wszystko sobie omówiliśmy. Podeślę Tobie za jakiś czas właśnie te rzeczy, które masz podesłać, a tak czy inaczej Ty sobie dokończ tą pracę domową z wczoraj, ok?